I zapytania. Proszę Państwa, może ja zacznę tym razem, dobrze? A później udzielę głosu ewentualnie mieszkańcom, którzy będą chcieli zabrać. Więc wpłynęło pismo pani Ewa Maculewicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Jezioranach, pismo od wojewody. W odpowiedzi na zapytanie skierowane do tutejszego urzędu pismem z dnia 2 grudnia 2013 roku, znak OR 004 17 2013, uprzejmie informuję, iż organ nadzoru po szczegółowym przeanalizowaniu przebiegu zapisu obrad, dokumentów sesji, także po zapoznaniu się z wyjaśnieniami zainteresowanych, nie dopatrzył się naruszenia prawa w toku prowadzenia obrad 24. sesji Rady Miejskiej w Jezioranach w dniu 24 czerwca bieżącego roku. Z upoważnienia wojewody warmińsko-mazurskiego Elżbieta Sobańska, dyrektor Wydziału Prawnego i Nadzoru. To jest oczywiście odpowiedź dotycząca tej sesji. Tak? I jeszcze wpłynęło do mnie pan Zbigniew Czarnecki, przewodniczący Rady Gminy. Szanowny Panie Przewodniczący, środowisko przyrodnicze Warmii i Mazur charakteryzuje się walorami unikatowymi w skali europejskiej. Utrzymanie statutu regionu wyjątkowego pod względem przyrody i krajobrazu powinno stanowić jedną z zasadniczych przesłanek przy podejmowaniu wszelkiego rodzaju działalności inwestycyjnej na obszarze województwa warmińsko-mazurskiego. W świetle niekontrolowanego, szybkiego rozwoju energetyki wiatrowej na terenie naszego województwa zwracam się z prośbą, by w trosce o zrównoważony rozwój regionu nie kierować się krótkowzroczną wizją osiągnięcia szybkich korzyści majątkowych, lecz by głęboko zastanowić się nad długofalowymi skutkami działań, które doprowadzić mogą do trwałego pogorszenia jakości życia i atrakcyjności turystycznej regionu. Dążąc do rozwoju odnawialnych źródeł energii, nie możemy ignorować zagrożeń i ograniczeń, jakie wiążą się z każdym z ich rodzajów. Pamiętać należy, że siłownie wiatrowe nie pozostają bez wpływu na środowisko. Powodowany przez nie hałas oraz niebezpieczeństwo, jakie stwarzają dla ptaków, to tylko jedne ze skutków ich szkodliwego oddziaływania na otoczenie. Niemniej istotne jest radykalne i długotrwałe przekształcenie krajobrazu naszego regionu, który obecnie zaliczany jest do najpiękniejszych w skali Polski i Europy. Musimy brać pod uwagę, że wspaniałe środowisko, w którym żyjemy, nie jest nam zagwarantowane po wsze czasy i tylko od nas samych zależy, jaką spuściznę pozostawimy po sobie naszym dzieciom i wnukom. Nie posiadamy środowiska na własność, a jedynie je wypożyczamy. Obecnie prowadzonych jest 230 postępowań o wydanie decyzji środowiskowej na realizację przedsięwzięć polegających na budowie elektrowni wiatrowych na terenie województwa warmińsko-mazurskiego.
Gdyby doszło do ich realizacji, na obszarze województwa powstałoby 1100 nowych wiatraków, których gęsta sieć na wiele lat zburzyłaby jedyny w swoim rodzaju krajobraz Warmii i Mazur. Apeluję, by rozsądne kształtowanie przestrzeni publicznej stało się dla nas wszystkich wyrazem najgłębszej troski. Zbudujmy szeroką platformę porozumienia, by dążąc do rozwoju gospodarczego naszego regionu, nie zapominać o wartościach, które są naszym wspólnym dziedzictwem. Z poważaniem marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, pan Jacek Protas. Taki apel wpłynął, myślę, do wszystkich gmin naszego województwa. Dziękuję bardzo. Teraz ja tyle miałem, bardzo proszę.